Siemanko, jestem Spadochron, a to jest odcinek z kurnika kropka p l. Będziemy grać dzisiaj w klambury. Dzisiaj jest ze mną Gleba. Gleba, przywitaj się. No i jest ze mną jeszcze Phil.
Od początku nagrywaj, mówię.
No siema.
No. No i kto narysował to?
Od początku spad... Spadochron.
Co?
Od początku nagrywaj.
No, dlaczego? Przecież już nagrywam. Co ty chcesz?
Nie przywitałem się.
Przywitaj się.
Co?
Przy-, przywitaj się, no ry-, rysuj ktoś, co tam miał rysować.
Jak to się robi?
Nie. Ej, kto, kto teraz rysuje?
Ty chyba.
Ja rysuję.
Nie.
I co teraz?
No to... Aha.
Wywaliło mnie.
Co?
Wywaliło go, ale dobra, weszedł.
Lol. Dobra.
Kto to rysuje?
Ja teraz rysuję, to będzie tak. To... Lol, jak traktor wyszło, czekajcie. To jest trudne. Więc... Nie.
Hmm.
I on jest rdze i on jest stary, czyli inaczej on jest jaki? Znaczy, z czym on jest? Na k. Naprawdę?
E...
Nie. No patrz, ten tu o jest nowy, a ten jest stary. On jest już stary i jaki on jest? No się mówi na jakiś zepsuty auto, tak, na k.
Złom.
Na k, nie na u, na, nie na z.
<laughs>
<laughs> Ja.
Król plebanii.
Nie. No piszcie. Powiem, że, te, że to jest na k. Królewicz.
Na k? Ej, na k?
No. No. Ja nie mogę. Gleba.
Mm.
Albo nie.
Druga litera mów.
K, L. Kreator.
Kyly. Ja wiem. Czekaj.
No.
Kyly, a...
Nie. Ten jest nowy, a, te, a ten jest stary. On, on jest już zepsuty i on nie nadaje się do użytku. I jak on inaczej jego można nazwać?
Nie wiem.
Kly.
Kyly. Kyly.
Klawisz. <laughs>
Jezu, co to może być?
Trudne jest. Albo inaczej zrobię.
No rysuj coś, napisz od razu, co to jest, a nie. Zobacz, co robi.
I co to może być?
Wisielca gramy?
Nie. Są karambury.
Kyle i co?
No tutaj, gdzie jest ta kreska, to musi być yy, z litera jakaś. No. Nikt nie zgadł. Klekot. Kto teraz rysuje?
Nie wiem. On chyba.
Ja.
A, dobra, no to rysuj.
No rysuj.
Lol. Lol, ej. What the fuck?
Zobacz. Co to może być?
Hmm. Co to jest?
Mm, dosyć trudne.
Gleba, weź, jak ty coś palniesz, to...
Co to ma być?
To jest woda, co teraz rysuję.
Aha.
I co dalej?
Hmm.
Brama, takie coś. Na Z się na, zaczyna, a na A kończy.
Nie.
Blisko.
Blisko?
Bardzo.
A jakoś mi nie pokazało w tym.
Za po.
A.
Zapora.
Pierwszy.
No ja mówiłem.
Ale to trzeba napisać.
Zapora. Co ty mówisz? Pierwsza słyszę.
R- rysuj, co tam masz tam narysować.
Czekaj, to jest coś... Nie wiem, co mam narysować.
No piszę ci tu u góry, y, tam piszę rysunek albo coś takiego. I musi to narysować. Nie.
Jeszcze czego?
A co to jest to? O, o, o.
To jest człowiek.
Aha.
Czekaj, ale...
Co ty rysujesz? Phil. Chyba Phil tested.
Czekaj, zapomniałem, jak to było.
Człowiek drzewo. Hmm. Co to może być?
A jak powiedzieć, że dobrze jest na przykład?
A to samo mówi.
To chyba nie wie, co to jest, nie? Aha, ja wiem, o co chodzi w tym.
No to o, o co? Pochwal się swoją wiedzą. Osoba zrezygnowała, dobra. What the fuck?
No bo ja już wiem, ja już wiem, zakumałem, o co chodzi w tym.
Dobra. To idzie tak. Tak.
No rysuj coś.
No rysuję, nie widzisz?
Nie widzę jeszcze. Na razie to y, ten, zielona kreska rysujesz.
Zielona?
No zielona.
Ty żółty.
A to jest zielone.
Żółty. Hmm.
Asfalt.
Co to jest?
To jest ogólnie siatka, co nie? Tu są ludziki.
To weź od razu hasło napisz, będziemy wiedzieli i napiszemy.
<laughs>
Ludzik. Ludzik.
Nie.
Nie zgadłem.
I oni są na plaży. I chodzi o to, co to jest? To o, co to jest? Troszkę mi nie wyszło.
Co ty rysujesz teraz?
Oni są na plaży. I oni grają w co? W piłkę. Nie, ta, w kosza na plaży. W siatkę. Ale mi chodzi o to, o, o to, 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 co to jest? To. Co to, jak się ta piłka nazywa? No ale do, do jaka? Oni, oni są na plaży. Piłka siatkowa. Brawo, blisko, ale to, to jest od słowa plaża. Od słowa plaża. Dawaj, dawaj, dawaj. Pisz plażowa. No, piłka, no blisko do, piłka do siatki. No, piłka jaka to może być? Jest na plaży. Naprawdę R Z?
Cicho.
<laughs> Gleba zgadł. Dobra, kto rysuje?
Może ja nawet nie wiem, co to jest.
No to sprawdź sobie, no.
Mam narysować?
Sprawdź.
To weź od razu hasło napisz, to ja wpiszę.
Nie, nie da się napisać. No to jak?
Da się. No normalnie napiszesz. O, ciągle ktoś spamuje jeny.
<laughs> Hmm.
Wygrałem.
What the fuck? Pe- na, na T się sobie pewnie napisali.
Nie, nie.
Nie mówię ci na...
Nie pisałem mu.
Zgadłem. Ja sobie byle co wpisałem i zgadłem.
Ta, na, na T się sobie napisaliście.
Ty.
Nie pisałem mu na TeamSpeaku.
Jak to nie?
Nie pisałem.
Czekaj, rysujesz co? Jak, co to pisze? Czekaj.
Czekaj, jak to się gumkuje? Jak to się gumkuje?
No chuj.
<laughs> Czekaj.
Oj, oj, ej, mam pytanie. Kogo byście chcieli pozdrowić?
Świętego Mikołaja.
Hmm. <laughs> Kurczę, dosyć pod... dziwne po... pytanie.
Czekaj, jak to narysować? Bo to jest głupie, bo ja nie wiem co mam.
Ja bym chciał pozdrowić moją panią od polskiego, która mnie przytr- mi przy, przytrąciła za to, że trzy dni nie byłem w szkole.
Aha, właśnie. To ja pozdrowię swoją wychowawczyni, której muszę odkupić farbę.
<laughs>
Do sufitu.
No to ciekawa historia.
Bardzo.
Ma i...
<laughs> Dobra, teraz inaczej. Eee, cicho, ja ci powiem. Nie, ja ci powiem. Ja ci czekaj.
<laughs>
Peter, idę. Peter to jest.
What the fuck? Ej, jak to narysować? Czekaj, sobie sprawdzę na Google. <laughs> Naprawdę? Ja mam to narysować?
No.
What the fuck? Czekaj, to idzie tak. Hmm. No już chciałem narysować. Ale byście nigdy nie zgadli hasła. Zgadnie... Wie, wie, wiecie jak było hasło? Martwy
Co?
Jaki?
punkt. Martwy punkt było hasło.
Czekaj, ciekawe co to jest.
Nie. Hmm. Ha, zgadłem.
Kuźwa. Za ładnie rysuję.
Czekaj.
No.
<laughs> Dobra. Czekaj chwilę. Nie. Czekaj, jak ja to <laughs> narysować?
Hmm.
Co to jest?
No to są samochody. I patrz. Co oni ze sobą zrobili?
Co oni zrobili?
No. Co oni ze sobą zrobili?
No wyprzedzili się.
Nie, ty chyba widzisz, co zrobili, nie?
No jebut.
Wypadek to jest blisko. No.
<laughs> O, what the fuck?
Kto to rysuje teraz?
Ja.
Spadochron.
E, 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 e. Czekaj. To będzie tak.
No rysuj szybciej, bo nie ma czasu. Patrz, na zielono rysuje.
Albo nie, nie, nie. Jest na przykład, nie wiem, mecz to kontra N I P, nie? I oni yy, na przykład grają i na przykład hazardziści, co oni robią, aby na przykład, nie wiem, ta drużyna wygrała, że na przykład oni na nich coś ro ro robią i na przykład jeżeli na przykład Virtus Pro wygra, to ci, którzy postawiają, to ci, co na nich postawili, to wygrywają pieniądze. No, blisko. Dawa, nie, e. Oni coś tam robią. Tylko nie mogę powiedzieć co. Oni, oni robią to. Dawają skiny, no nie. Obstawiają. Nie. Ob... Kru, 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 krócej. Nie. Znaczy, no oni obstawiają, ale ogólnie jak to się nazywa? Że na przykład ja na kogoś stawiam, czyli jak to się nazywa? Obsta... Nie. Tak. Dobrze. Zgad.
To zgadł ja, nie?
No, no ja nie. <laughs> Dobra, myślę, że jeszcze dwie nuty i kończymy. Albo nawet trzy.
Nie, jeszcze dziesięć.
Pa, dziesięć. Będę miał odcinek dwudziestominutowy. <laughs> Co to jest? Lul. Jabłko, no nie. No i zmazał.
A! No. Nie, to będzie tak. Co?
K L A. K L A.
Co?
K L A T.
No jak?
K L A T K. P I E.
Pie.
Klatka, pierś.
A! No, K, L, A. No jeszcze chciałem to napisać, fuck.
Brawo.
A naprawdę musiałeś to narysować jak telefon?
I gicier. Nie było telefon. Był taki jakiś... Nie wiem, no.
Greba. Gleba, rysuj.
Waliło mnie. Dobra, jestem.
Nie.
Co to jest? Pierwsza litera to...
Bez. <laughs> Bez.
Dobra.
Szybko pisz.
Pieczy.
Patrz, co, co to może być? Widzisz tego? Zobacz, to jest na czerwono.
A! <laughs> What the fuck? Hmm. Hmm.
No rób, szybko.
To jest ogólnie miód. To, to jest ogólnie miód, co nie? To jest miód. Teraz tak. Hmm. Patrz, i to jest miód, a to jest kalendarz. I na tym kalendarzu jest ich dwanaście. Tylko czego? No, blisko jesteś, Kokamine. What the fuck? O, Gosia Fasolcia. Mm, mm, mm. Ej, Phil, weź wyrzuć y, Gosię, bo to tylko we trzech mamy grać.
To jest miód, a to jest miesiąc. Czyli jaki to jest na przykład? Tak, miód lipcowy, nie e. Nie e. To jest miód, a to jest miesiąc. I jak, i jak to wyjdzie, to co może być? To może inna podpowiedź. Na przykład jadą na przykład do, do Paryża zakochani i na przykład oni wtedy mają jaki miesiąc? No. Miodowy miesiąc miało być.
No napisałem miodowy.
Mi miód miodowy napisałeś. <laughs> Nie. Kukurydzyk?
Nie. Coś fajniejszego.
<laughs> Greba, greba, gleba, rysuj.
Jakie trudne.
Ile jeszcze rundek?
Jakie trudne, ej.
Nie wiem, dwie?
Okej.
Albo ostatnia. Zobaczymy.
Dobrze.
Jak się nazywa to? Czekaj. Mm, mm, mm. Śpiący król.
<laughs> Jak, jak blisko. Ej.
Śpiąca królewna, fuck. O fuck, dobra, to będzie proste. Tak. Tak. Ale to będzie trudne do rysowania. Tak. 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 Tak.
User was moved out of your channel.
No. Mm. Lol, Phil wyszedł.
No co to jest?
Powiedz mi, co to jest.
User joined your channel.
Ktoś mnie przeniósł. Chyba bestia.
Okej. Chyba. No, no to po, po, powiedz mu, żeby ci nie przeszkadzał, bo nagrywa.
No mów, co to jest, pisz, co to jest i koniec.
Nie pisz, tylko zgaduj.
Hmm.
Nie ma zgaduj.
To, to jest ogólnie mur. A to jest uliczka. Czyli jaka to jest może być uliczka? Ulica. Murowa, nie. No jeżeli na przykład ktoś ma kłopoty i ucieka i na przykład trafi na to, no to ma jeszcze większe kłopoty. Spadochronowa. No, oj, nie ten kolor. Ściana, nie. No, ślepa uliczka. Zgadza. No i co? Ostatnia chyba runda, nie?
Ta.
Dawaj. Kto rysuje? Kokaina. Mm, mm.
Ta, ta, ta.
Co to jest? Narożnik. Ja. Dobra, no to co? Gleba, ty masz cheaty. <laughs> No to co, ja?
<laughs>
Dobra, ostatnia.
Ostatnia, czekaj.
No to ostatnia runda i ja już kończę. Co to jest? A Gleba rysuje. Hmm.
To jest lekarstwo, nie? I... I ten lekarz daje ci to lekarstwo na...
Recepta. Dobra, no to co? Ja i my już kończymy. Subskrybujcie, lajkujcie.
Coś nie kończymy, dawaj, gramy dalej.
Nie, nie, nie.
Nie, ja już, już kończymy.
O, ja zaraz, ja zaraz podam.
No więc...
Gramy dalej, dawaj, wbijaj.
No to potem sobie dokończymy, jak skończę odcinek. No to co, dziękuję wam bardzo za oglądnięcie tego filmiku. Sub subskrybuj...
Nara.
Tak, ten już od razu nara. Subskrybujcie, lajkujcie. I...
Komentujcie.
No. I co, i cześć.